Wojciech Dróżdż, witam Państwa w szerszym kontekście. Ostatni program przed Nowym Rokiem, program, można powiedzieć, w kontekście bożonarodzeniowym, stąd też goście wyjątkowi, siostry zakonne, siostra Gracjana i siostra Klara.
Tak, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witamy.
Siostry, które reprezentują, i teraz proszę mnie poprawić, jeśli się pomylę, Zgromadzenie Sióstr Ucze- Uczennic Krzyża, które stacjonuje między innymi w Skrzatuszu.
Krzyża, tak.
Ze Skrzatusza przyjechałyście, prawda?
Tak. W Skrzatuszu jesteśmy od dziewięciu lat, yy, chociaż my osobiście to mieszkamy tam dopiero od ponad roku. Tak, ale tam mieszkamy, tam pracujemy, to jest miejsce takie naszego codziennego bycia. Wielka dla nas radość, że możemy Panu Bogu służyć właśnie tam.
No właśnie, bo Skrzatusz to jest takie miejsce też wyjątkowe dla całej diecezji. Tam jest przecież wyjątkowa świątynia i, i wiele pielgrzymek. Czuć to, tę wyjątkowość miejsca, będąc tam na co dzień, czy na co dzień to jest raczej spokojne miejsce, bo tak się kojarzy Skrzatusz i, i, i nawet sama świątynia.
To jest spokojne miejsce, ale wyjątkowe, ponieważ w sanktuarium y, czcimy Maryję w Piecie, Matkę Bożą Bolesną, y, Matkę Zranionej Miłości i naszej nadziei. I Maryja przyciąga tutaj y, bardzo wiele osób, nie tylko z naszych tutaj rejonów, ale i z całej Polski.
No właśnie, ten kontekst religijny myślę, że w naszej rozmowie jest w tym momencie najważniejszy. Mówię w tym momencie, bo chciałbym ją trochę podzielić, ale skoro siostra tak zaczęła właśnie od krzyża i od cierpienia Maryi, to może jak to zestawić z Bożym Narodzeniem samym, które no samo w sobie jest bardzo radosne.
Tak się Bogu spodobało, że zaplanował to dla nas, że dał nam Jezusa Chrystusa, który kiedy się wciela w życie człowieka, staje, Bóg staje się człowiekiem i przychodzi do nas po to, żeby nas zbawić, to ta zapowiedź narodzenia Jezusa jest już zapowiedzią Jego męki, śmierci i zmartwychwstania, otwartej drogi do zbawienia i do nieba.
No właśnie, i tutaj do siostry Klary może to pytanie, bo często też zatrzymujemy się na tej śmierci.
Mhm.
A Kościół mówi i siostry też to głoszą, że jest jeszcze coś dalej, że jest jeszcze większy, głębszy sens wszystkiego, naszego bytowania.
No tak, dokładnie. To jest niesamowita tajemnica naszej wiary, że Chrystus przyszedł dla nas i dla naszego zbawienia.
I że to się właśnie dokonało przez Jego narodzenie, potem przez Jego życie, mękę, śmierć i zmartwychwstanie. I to, co jest dalej, ta perspektywa, która jest da- dalej dla nas, ludzi wierzących, jest taką perspektywą pełną nadziei. To znaczy wierzymy głęboko w to, że to życie prawdziwe jest dopiero przed nami. I ta nadzieja, którą my mamy w Bogu, właśnie dotyczy tego, że nasze życie się zmienia w momencie śmierci, ale ono się nie kończy.
To są te słowa wypowiadane też na pogrzebie bardzo często.
Tak, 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 tak.
Chyba właściwie zawsze na pogrzebie katolickim ksiądz takie słowa wypowiada.
Tak, ale bardzo ciekawe też, myślę, jest to, że wracając do Bożego Narodzenia, że kiedy my świętujemy tę tajemnicę naszej wiary, to właściwie już nawet w kolendach, które śpiewamy w tym czasie, jest gdzieś już ukryty ten taki smak tego, że Chrystus przychodzi, rodzi się, staje się człowiekiem, ale, ale już jest zapowiedź tego, że On odda życie za nas i że to się dokona na krzyżu. I to jest, to jest tak, nawet można powiedzieć, że momentami jest taki zgrzyt w kolendach, że tutaj się cieszymy, śpiewamy Chrystus, na, Bóg się rodzi, tak, tak,
Bóg się rodzi, to jest taka kolenda pełna, yy, można powiedzieć, sprzeczności nawet takich po ludzku mówiąc.
tak, tak, tak.
Mhm.
A w Bogu to nie są sprzeczności, bo dzięki temu mamy to doświadczenie, że cierpienie i śmierć ma sens, a bez wiary i bez przyjścia Jezusa Chrystusa nie mielibyśmy tej nadziei na życie.
No siostro Gracjano, w takim razie może tak, żeby wprowadzić się, albo wczuć się trochę w to, co działo się dawno temu, dwa tysiące lat temu, pewnie nawet z hakiem. Jak czuć się mogła Maryja, będąc nastolatką, przed którą otwierają się takie perspektywy, no niekoniecznie oczywiste, bo to gdyby siostra mogła się postawić na miejscu Maryi, wiem, że to trudne. Jak to wszystko, jak to wszystko pojąć? To jest, to jest, no właśnie,
Tak, nieraz się nawet tak stawiałam, że gdybym była tą y, kobietą młodą, która, która, która czyta, czyta pisma y, i oczekuje, że z jakiejś niewiasty ma się narodzić Zbawiciel, to czy bym myślała, że może ja.
do której przychodzi anioł. Mhm.
I tak kiedy sobie myślę o Maryi, która... Bardzo, znaczy bardzo mi się w Maryi podoba to, że y, Maryja mówi niewiele, y, że Słowo Boże mówi o niej, że ona y, przyjmuje tajemnicę, że ona ją rozważa w swoim sercu, że zadaje pytania, jak się to stanie. Y, jest, jest cała, cała taka mądra, piękna w tym, a jednocześnie słychać w Maryi jej drogę wiary, że ona słucha słow, Słowa pism, dotyka ją doświadczenie życiowe, które oczami wiary ona przeżywa i odpowiada Bogu: niech mi się stanie, niech tak będzie.
Czyli tu trochę inaczej niż przy Janie Chrzcicielu, którego tata Zachariasz nie uwierzył aniołowi i przez to stracił mowę, z tego co pamiętam.
Tak. Na długie sześć miesięcy stracił mowę.
Czyli to rzeczywiście też było wymowne, można, <laughs> można powiedzieć.
Tak, tak, tak.
A jest jeszcze w tej historii Józef, późniejszy święty, który no, wiedział, że Maria jest za dobra, żeby go mogła zdradzić. I to też jest niesamowite, że on musiał jakoś tak prze, przemaglować swoją głowę, swój umysł, bo, bo przecież to nieludzkie, no nie, niepojęte, że to wszystko mogło się stać.
Tak.
A jednak wierzył swojej narzeczonej. Jak do tego też podejść?
Jest taka piękna ikona Bożego Narodzenia. To jest oczywiście y, bogactwo prawosławia. I na tej ikonie bardzo mnie to zawsze ujmuje, że Józef jest w rogu tej ikony taki strapiony, taki zamyślony, taki, taki jakby ta ikona pokazuje, że w nim się dokonywała jakaś taka burza myśli, emocji, takiego niezrozumienia tego, jak to jest możliwe po ludzku, że on naprawdę, tak się można powiedzieć bardzo kolokwialnie i prosto, on się wewnętrznie szarpał, on się zmagał z tą tajemnicą,
Mhm. No był człowiekiem, więc to jest naturalne.
w pełni człowiekiem i, i właśnie to, że to jest dla mnie ten ludzki wymiar tego Józefa, tego, co on wtedy przeżywał, bardzo mnie tak dotyka, to jego strapienie, a jednocześnie ono jakby po tym etapie tego, tego, tego zmagania wewnętrznego wiemy dobrze, że Maryję przyjął do siebie, przyjął Jezusa i to jest niesamowite, że właśnie Jemu powierzył się sam Bóg. I takie się rodzi pytanie, kim On był, że Bóg tak mu zaufał, że Jemu powierzył swojego Syna, Bóg Ojciec Jemu powierzył swojego Syna, Jego opiece.
Mhm.
No jest przepięknym, przepięknym świętym.
Czyli wiedział, że tak. No, historia jest niesamowita, a, a jeszcze mówi się o tym, że Jezus często odnosił się do tych spraw budowlanych, do spraw takich y, majsterkowania w swoich wypowiedziach, dlatego że właśnie y, Józef go kształcił w tym fachu.
Ślad Józefa, ślad Józefa.
Y, o.
Tak, ale to też pokazuje, że rola mężczyzny, ojca jest ważna na drodze wiary.
Mm.
A proszę powiedzieć, co dla sióstr jest najważniejsze w Bożym Narodzeniu?
Dla mnie chyba takie otwarcie własnego życia, gdzie chcę Jezusa zaprosić, żeby dał mi życie. Czyli czy to jest moja jakaś słabość, przestrzeń, gdzie odkrywam siebie, gdzie brakuje mi Jego miłości i, to, i, i tu proszę, żeby On narodził się we mnie, we mnie, w moich relacjach, bym coraz bardziej poszerzała swoje serce na przyjmowanie drugiego, tak jak On go przyjmuje.
Mhm. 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 A u siostry jak to jest?
To ja może inaczej zapytam. Nie?
Nie, to jest bardzo dobre pytanie.
Tak? Aha, dobrze, bo myślałem, że siostra zastanawiała się, a ja jeszcze jedno pytanie mam w związku z tym, ale to później.
To jest bardzo dobre pytanie. Nie, nie, nie. Pytanie jest bardzo piękne, co jest ważne w Bożym Narodzeniu. Człowieczeństwo Jezusa. Ta tajemnica, że, że Bóg stał się człowiekiem. Niech pan zauważy, że nawet jak wypowiadamy credo w czasie mszy świętej i mówimy, że Chrystus przyjął ciało z Maryi Dziewicy i dla nas stał się człowiekiem, to my pochylamy głowę w tym momencie, wypowiadając te słowa, jakby schylamy głowę przed tą tajemnicą. Co jest, to jest coś niezwykle pięknego, że Bóg, kiedy stał się człowiekiem, to znaczy, że stał się jednym z nas i że doświadczył tego wszystkiego, czego doświadczamy my w naszym życiu, oprócz grzechu. I to jest, dzięki temu jest Bogiem bliskim. I bardzo lubię właściwie dwa słowa w Bożym Narodzeniu, takie kluczowe dla mnie, że to wszystko wydarzyło się dla nas.
Hmm? No, Jezus stał się podobny we wszystkim oprócz grzechu.
Dla nas, dla nas, dla nas, wszystko dla nas.
Takie, takie słowa też padają. No właśnie, siostry na co dzień żyją z Bogiem, przy kościele, więc może pod tym względem jest wam trochę łatwiej.
Zapewne.
A co, jak Boże Narodzenie mogą przeżyć, żeby to były trochę głębsze dni, nie tylko jedzenie i prezenty. Osoby, które, no powiedzmy, do kościoła przychodzą dwa, trzy razy w roku, jak one mogą się otworzyć na, na to wydarzenie, żeby chociaż trochę tak duchowo je przeżyć? Jak, jak siostry uważają?
Słowo Boże mówi, że to jest dziś, to, że Boże Słowo, które przychodzi, jest dla każdego w każdym momencie i czy ma się doświadczenie długie, czy nie ma się go żadnego. Wystarczy to jed-, ten jeden moment otwarcia serca, że ja Cię, Jezu, potrzebuję, ja Cię, Boże, pragnę, albo ja Cię nie mogę znaleźć, ale pomóż mi.
Mhm.
I wiele znamy takich doświadczeń osób, któ-, zagubionych także, pogubionych w życiu, którzy y, łapali się Boga jako ostatniej deski ratunku właśnie, że jeżeli Ty jesteś, to mnie ratuj. I Bóg przychodzi z namacalną pomocą i to oczywiście nie dzieje się y, y, na y, jak coś magicznego, ale to dzieje się w czasie, w bardzo wielu konkretach, że Bóg odpowiada na takie wołanie.
Mhm.
Jego miłość, Jego narodzenie, Jego łaska jest w każdym momencie dostępna dla każdego, w każdym miejscu.
To jest pozytywna informacja. A ja zapytam, tak przechodząc troszeczkę od tej sfery religijnej do sfery bardziej życiowej. Mówiłem o tych prezentach i o y, materialnym podejściu do świąt, co pewnie samo w sobie nie jest złe, bo przecież też żyjemy w świecie i dotykamy tego świata i potrzebujemy go, go w jakiś sposób też skonsumować, ale y, jak siostry podchodzą na przykład do tego, że, że w tej chwili przygotowania do świąt, już nie mówię ludzkie, bo my tam na ostatnią chwilę zwykle działamy.
Zaczynają się drugiego listopada.
No właśnie, i to jest chyba clue programu, <laughs> można powiedzieć. Zaczynają się drugiego listopada, tak jest. To jak to?
odebrać? Bo to, to powiem szczerze, chyba męczy wszystkich. Czy siostry też?
O. <laughs> No cóż, żyjemy na wsi.
Mhm.
Skrzatusz to jest, to jest y, miejsce ciche i spokojne, ale tak, tak, ale, ale przecież wiadomo, nie, nie jesteśmy odcięte od tego świata.
Ale widzicie, jak świat wygląda.
No nas to męczy na pewno. Ten cały taki szum, który się zaczyna i, i hałas, i, i, i cała, całe to nakręcenie marketingu przed, przed świętami. Wiadomo, to, to chodzi tak naprawdę o tutaj o, o, o takie rozbudzenie wielu potrzeb w nas i, i potem to pragnienie tego, żeby te potrzeby zaspokajać, zaspokajać, zaspokajać. No, oczywiście, że to jest trudne. Ja myślę, że jedynym takim słowem, lekarstwem na to, to jest uczyć się takiego dystansu wobec tego yy, i wiedzieć, że tak naprawdę to my tęsk- to, za czym, czego my potrzebujemy i za czym tęsknimy, yy, to jest obecność, to jest dom.
Mhm.
To, to są te słowa i na poziomie takim, powiedziałabym, życia świeckiego i tego na poziomie życia Bożego. Dom.
Mhm.
My za tym relacje, my, my po prostu za tym tęsknimy, rzecz nam tego nie da, tak?
Relacje, bliskość.
I ja jestem jak najbardziej jakby za tym, jestem przekonana, że, że, że ma sens to świętowanie w tym wymiarze materialnym, ale jak, za, jak w tym wszystkim brakuje tej istoty, no to jest to bardzo takie...
Wspólnoty domowej.
Mhm.
No właśnie, rzeczywiście.
To jest to bardzo kruche takie, nie? No niepełne, na pewno niepełne.
Ja na te święta Bożego Narodzenia właśnie od jednej z osób e, świeckich, e, kogoś mi bliskiego, takich przy, moich przyjaciół, dostałam takie życzenia właśnie o tym e, zabieganiu i pośpiechu i jestem bardzo zdumiona i właśnie e, piszę e, w taki sposób: gdy Bóg się rodzi, a ja nie mam czasu pójść za pasterzami, pokłonić się i cieszyć, śmiać i ronić łzy radości, dlatego proszę o modlitwę, abym nie zgubił sensu i celu mojego życia, którym jest Jezus Chrystus.
Mhm.
Kochane siostry, jesteście tak potrzebne.
Mhm. O właśnie. I, i, I tutaj może otwiera się też druga, albo może i kolejna część naszej rozmowy. Siostry, jesteście potrzebne. Świetnie, że to siostra akurat przeczytała, bo, bo zastanawiam się nad waszym zgromadzeniem. Zgromadzenie sióstr uczennic Krzyża, tak? No właśnie, jest to dosyć nowe zgromadzenie i to jest polskie zgromadzenie, tak?
Tak, jesteśmy polskim zgromadzeniem. Powstałyśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, bardzo niedawna, bardzo krótka historia. Na tyle krótka, że nawet założycielka naszego zgromadzenia jest jeszcze wśród nas, jeszcze żyje, cieszymy się nią.
Każde zgromadzenie nowe, które powstaje w Kościele, ma jakąś taką szczególną misję, czyli założyciel zgromadzenia widzi w świecie jakiś brak. On odczytuje coś takiego, że, że jakby widzi taką szczególną potrzebę dla Kościoła.
Mhm.
I nasza założycielka tę potrzebę odkryła w tym, żeby towarzyszyć ludziom świeckim. Taka jest nasza misja, żeby,
Dlatego siostry tak chętnie przyszły do naszego studia i bardzo dobrze.
<laughs> tak, żeby być blisko ludzi świeckich, ale to towarzyszenie ma taki wymiar y, formacyjny, czyli jakby takiego bycia po to, żeby, żeby wzmacniać wiarę w ludziach, ponieważ ludzie świeccy, y, jeżeli będą takimi no, wyrazistymi świadkami Jezusa, to mają w tym świecie ogromną misję do spełnienia, ponieważ oni docierają do takich miejsc, żyją w takich miejscach, w których nas y, po prostu nie ma jako osób duchownych, a ludzie świeccy są zanurzeni w tym świecie i jeżeli żyją Bogiem, y, to właściwie przez sam fakt życia takiego y, czytelnego, jako ludzi wierzących, no to, to oni już są znakiem zapytania dla tych, którzy nie wierzą, ponieważ no, takie życie budzi pytanie, życie wiary budzi pytania wśród innych.
Mhm. Mhm.
Jak to jest możliwe, że, że chcesz...
Czy to ma sens? Czy warto?
Tak, tak.
Mhm. No właśnie, a często się...
Więc, mhm.
Proszę, proszę, proszę mówić.
Więc formacja ludzi świeckich do tego, żeby byli apostołami, czyli świadkami Jezusa tam, gdzie żyją w świecie.
Mhm. No i wasze powołanie też zostało odkryte w jakiś sposób. Ja nie pytam kiedy, bo kobiet o wiek się nie pyta, więc nie będę pytał, ale interesuje mnie, jak to zaczęło się w przypadku siostry Gracjany i czy Gracjana to jest imię chrzcielne od urodzenia.
Moje chrzcielne imię to Agnieszka.
Też, też piękne.
Bardzo i bardzo je lubię. Moje powołanie zaczęło się dość, dość wcześnie, ponieważ ja jako dziecko już miałam taką miłość do Jezusa.
A gdzie siostra dojrzewała?
I
Gdzie się urodziła? W jakich rejonach?
urodziłam się nawet na tych terenach, bo niedalekich, bo w Kołobrzegu, a wychowałam się w Szczecinie i, i moje życie wiąże ze Szczecinem.
O! Mhm.
A moja droga prowadziła bardziej przez takie życie związane bardzo mocno z Kościołem, przez ruch Światło-Życie,
Czyli oaza tak zwana.
Mm.
tak, przez pielgrzymowanie na pieszo z tych, z tych najdalszych zakątków, Świnoujście, Szczecin, na Jasną Górę.
Do Często... A, no właśnie.
I rodziło się we mnie takie pytanie, co mam w życiu robić, bo podobało mi się i życie zakonne, i życie rodzinne i <laughs> chciałabym jedno i drugie, ale w sercu wiedziałam, że nie spełnię tego, tego posłania do ludzi tak, tak szeroko otwartego, żeby głosić Jezusa, bo ja chciałam wszystkim.
Mhm. Mhm.
I wiedziałam, że jeśli się zamknę w rodzinie, to będzie dla mnie jakby coś za mało.
Mhm.
Ale walkę stoczyłam o to, co jest większą miłością i czułam się po prostu jakby no, trochę porwana przez, przez Jezusa, przez Jego miłość, że, Że, że Jego miłość jest dla mnie większa w moim doświadczeniu.
Czyli, czyli tu nie było y, jakiegoś wielkiego przełomu, tylko to dojrzewało wszystko.
<laughs> Przełomu nie było, ale walka, walka była przełomowa.
No to chyba wszędzie jest, tak. W każdym powołaniu, jak rozmawiam i pytam i, i słucham, to rzeczywiście jest to norma, że, że to nie przychodzi tak od...
<laughs> Tak, tak, tak.
Bo są przecież, jest jeszcze środowisko i to jest chyba taki największy problem często, bo może u siostry w domu wszyscy mówili świetnie, yy, błogosławimy ci na drogę, super, jesteśmy z tobą.
Nie mówili świetnie, ale, <laughs> ale była akceptacja.
No właśnie, ale bywa inaczej. Bywa też tak, że dziecko mówi, ja chcę być księdzem, ja chcę być siostrą zakonną, a tutaj nie, no nie ma szans, no co ty, mamy interes, tak.
Tak, bywa inaczej.
Ja jestem nauczycielem, chcę, żebyś ty też był nauczycielem i tu się pojawia problem.
I niektórzy zmieniają zdanie, niektórzy łamią taki swój nawet taki kręgosłup duchowy, psychiczny. Różnie bywa.
Mhm. A u siostry jak to wyglądało, jeśli można wiedzieć?
Tak, bardzo podobnie, bardzo, tak, bardzo podobnie, bardzo podobna droga.
Też to wszystko dojrzewało systematycznie.
Tak słuchałam siostry Gracjany naprawdę z takim zaciekawieniem.
Aha.
Różnica jest tylko w tym finale, czyli że u mnie ta decyzja spotkała się z bardzo dużym takim oporem mojej, mojej rodziny, więc no, mnie też to nie dziwi, no, ale jakoś swoje trzeba było przejść.
Ano. Mhm. No nie dziwi mnie to, bo to jest naturalne. Mhm.
To jest ciekawe, bo my miałyśmy wtedy po dziewiętnaście lat obie, więc
Tak.
Czyli nie było też w ostat...
byłyśmy,
już od razu po szkole średniej.
Prosto po
tak,
Mhm.
maturze, tak.
po prostu my jesteśmy ludźmi z innego pokolenia. To były te lata, w których my wzrastałyśmy, to właśnie był taki czas, że, że właściwie po maturze się podejmowało decyzje. Naprawdę byłyśmy młode,
Tak.
Mhm.
ale jakoś, nie wiem, to chyba, no nie chyba, to łaska nam towarzyszyła, bo te wybory naprawdę były trudne. No w moim przypadku bardzo. Ja zostawiałam w moim domu rodzinnym tylko moją mamę, ponieważ mój tato już nie żył. Mój brat już wtedy studiował w innym mieście, więc no tak fizycznie zostawiałam mamę samą, więc uwierzyć w to, że, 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 że Pan Bóg się zaopiekuje nią, no to było bardzo trudne.
Mhm.
Teraz mi się ten Józef przypomniał. Ja, to, ja się tak zmagałam jak on trochę w tamtym momencie mojego życia.
Mhm. Też się siostra szarpała, tak jak powiedziała wcześniej.
O, ja się szarpałam bardzo. To jest, siostra Gracjana o tym samym powiedziała, używając słowa walka.
Mhm.
Tak.
Nie?
Mhm. Mhm.
Walka, czyli takie wewnętrzne zmaganie. Tak, bo, bo, bo oczywiście my nigdy nie mamy pewności, że robimy ten krok i że to, że to jest słuszne, że ja sprostam temu życiu, że to, to jest, to jest, to jest naprawdę krok w nieznane, ale teraz
Rozpoznawanie, że to jest pewność.
Mhm.
minęło już ponad trzydzieści lat i mogę powiedzieć życia mojego w naszym zgromadzeniu. Mogę powiedzieć o sobie, że jestem osobą, kobietą głęboko szczęśliwą i, i nie wiem, dlaczego takie szczęśliwe życie mnie spotkało.
Mhm.
Chociaż kiedy mówię, że to jest życie szczęśliwe, To, to nie, nie oznacza tego, że to jest życie pozbawione zmagania, nie?
I właśnie, i czy, czy można mówić o spełnieniu w tym przypadku, czy spełnienie to jest dopiero y, życie wieczne?
Cierpienia. To...
Czy, czy, czy można powiedzieć, jestem kobietą spełnioną? Czy siostra może tak powiedzieć?
A dobre pytanie pan zadał.
Bo to zacząłem się teraz zastanawiać, bo siostra mówi, jestem szczęśliwa, rozumiem, ale czasami też no, w życiu świeckim ludzie mówią, ja jestem spełniony, ja już osiągnąłem swoje, a tutaj cały czas trzeba iść dalej jeszcze. To chyba tego spełnienia nie ma.
Pełnia jest po drugiej stronie.
No właśnie, tak mi się wydaje, że z tej perspektywy, aha.
Kiedy zobaczymy Boga twarzą w twarz, to to jest ten moment, nie?
A siostra...
To jest chyba też to samo słowo już i jeszcze nie.
I jeszcze nie.
Już i jeszcze nie.
Że mamy jakby zaczątek tego i jeszcze jesteśmy w drodze, w oczekiwaniu.
No jest to ciekawe, tylko ten świat tak wyhamowuje i czasami ludzie się boją tego, żeby tak dalej pójść i uwierzyć, i, bo, bo tyle tych różnych no pokus, nie chcę używać tego słowa, bo to takie może i nie, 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 niekoniecznie pasujące, ale tyle różnych rzeczy nas ciągnie w drugą stronę.
Wszystko na, tak, ciągnie, ale też wszystko nas kształtuje, więc
Mhm.
Mhm, tak.
mamy, mamy w sobie tą możliwość rozeznawania, wolnej woli, podejmowania decyzji, więc to jest chyba takie kluczowe, by wybierać to, co widzimy, że jest dla nas, służy ku dobremu.
Mhm. Mhm. A siostra Klara jak miała na imię przy urodzeniu?
Beata.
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 Też pięknie. No wszystkie imiona są piękne. I, i, i Beata gdzie dojrzewała? W jakim mieście? Albo na wsi? W jakimś...
Moje rodzinne miasto to jest Krotoszyn. To jest takie miasto, tak, południe Wielkopolski.
Południe Wielkopolski. Mhm.
To mój dom.
Czyli w sumie też niedaleko. Tak. Chociaż drugi koniec, drugi koniec Wielkopolski.
Tam dużo powołań się
W Krotoszynie.
A tak, z mojego miasta.
<laughs> odnalazło. Ja dzisiaj rano, właśnie nie wiem dlaczego, ale to nawet liczyłam, że było sześć sióstr powołanych i to do naszej wspólnoty z Krotoszyna.
Mm. Mm. Tak, z tego małego miasta. Mhm.
To aż myślę, że to wyjątkowe.
Z samego Krotoszyna. A ile sióstr jest, ile, ile sióstr jest w waszym zgromadzeniu?
<laughs> Jest nas siedemdziesiątka i mamy
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt.
tak trzynaście placówek w Polsce, w różnych miejscach, od Bałtyku po Górszczyty. <laughs>
Aha.
Czyli od, od właściwie nawet y, od Świnoujścia po
Świnoujścia.
Świnoujścia.
Zakopane, tak przez
Tak.
Z każdego miejsca, czyli można powiedzieć, że już o was słychać coraz więcej.
wszystkie większe miasta. Mhm. Trochę.
Też świat internetu na pewno pomaga, bo, bo łatwiej o kontakt niż kiedyś.
<laughs> Telewizja Asta.
A no to tak, swoją drogą. Miło, miło, że siostry też o tym mówią. Ja zapytam o jeszcze jedną rzecz, a potem poproszę siostrę o życzenia, bo wiem, że też chciałyście złożyć. Jak to jest z tymi ślubami? Bo jest ślub ubóstwa, jest ślub czystości i jest ślub
Czystości.
Posłuszenie.
Posłuszeństwa.
posłuszeństwa. Właśnie. Jest któryś najcięższy z tych trzech? Czy to tak można po, po, dla, dla sióstr jakiś szczególnie trudny?
Ja myślę, że można popatrzeć inaczej. W Jezusie mo- można znaleźć Jego dziewiczość, Jego piękno, Jego posłuszeństwo Ojcu, Jego uniżenie i ubóstwo.
Mhm.
I my tymi szczególnymi radami, wpatrując się w, Jezus, w Jezusa, chcemy po prostu żyć.
To was wzmacnia.
Tak, taki był on. On tak żył.
Mhm.
Natomiast Pan zadał pytanie o to, czy, czy któryś z tych ślubów jest szczególnie trudny.
Szczególnie trudny. Na przykład...
Ja myślę, że to jest trochę tak, że, że, że odpowiedź jest w tym, że są takie etapy w życiu, kiedy jest szczególnie trudno z czymś się mierzyć, nie?
Mhm, mhm.
Na przykład, dla przykładu podam posłuszeństwo. Jak miałam dwadzieścia lat, to ono nie kosztowało mnie tyle, jak kosztuje mnie teraz, kiedy mam lat trochę więcej, nie?
Mhm, mhm. No tak, bo jest siostra bardziej doświadczona, czasami trzeba posłuchać kogoś młodszego.
Ponieważ tak, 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 chodzi o to, że jakby to wejście w taką pewną zależność, a na tym ten ślub polega, teraz kosztuje bardziej, nie?
Mhm.
Więc są pewne etapy życia, na których, w których jakby toczymy walkę na tych różnych poziomach, bo to jest zmaganie.
Mhm.
To nie jest tak, że my tak w sposób naturalny żyjemy i że to nie kosztuje, że to nie czuje jakiegoś braku, jakiegoś trudu. No to jest, to, to jest właśnie obszar tej też, mówiąc tak dosadnie, no naszej ofiary, nie?
Mhm.
Tego, tego że, że jednak coś dajemy Bogu z siebie, to nas kosztuje.
Na pewno. Nasza rozmowa ma swoją premierę w wieczór wigilijny. Świetnie się złożyło, bardzo mi się to podoba.
Bardzo się cieszymy.
<laughs> Potem będą powtórki, ale ponieważ właśnie teraz czas Bożego Narodzenia, poproszę siostry o jakieś życzenia i wiem, że tam siostra Klara, Klara też przygotowała małe co nieco. Bardzo proszę.
Tak. Chciałabym, żeby te słowa życzeń wypowiedział Roman Brandstaetter. Chciałabym przeczytać taki bardzo krótki jego wiersz, ale myślę, że w tych słowach jest dużo piękna i prostoty i głębi. I takie będą nasze życzenia.
Bardzo proszę.
W pewnym człowieku narodził się Chrystus, ale ów człowiek nie słyszał ani anielskich harf, ani śpiewu pasterzy, ani nie przyniósł Chrystusowi w darze złota i mirry na podobieństwo trzech mędrców. Nie miał złota i mirry, ani nie uważał się za mędrca. Ofiarował mu natomiast swoją samotność, swoje cierpienie, swoje grzechy, swoją biedę, swoje upadki, po prostu wszystko, co posiadał. Powiedział: Ty zawsze polujesz na człowieka, Panie. Upodobałeś sobie mnie, chociaż nie wiem dlaczego. Tak narodził się Chrystus w pewnym człowieku.
Pięknie. Dziękujemy bardzo za te życzenia i za nasze dzisiejsze spotkanie. No właśnie, nie trzeba bogactw, żeby sięgnąć Boga. Tak można powiedzieć. A ja życzę siostrom, żeby to Boże Narodzenie było radosne, żeby nowy rok, bo też już za chwilę dwa tysiące dwudziesty piąty rok, też był dla sióstr radosny, żeby marzenia się spełniały, bo każdy ma jakieś marzenia. Siostry zakonne też, prawda? Nie jesteście wykluczone z tego świata pod kątem marzeń. Właśnie, więc po prostu wszystkiego, wszystkiego co dobrego, co dobre. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Bardzo dziękujemy.
A szanowni Państwo, ja również dołączam się do życzeń. Niech Boże Narodzenie będzie dla Was radosne i nowy rok pełen szczęścia, uśmiechu i spełnionych marzeń. Naszymi gośćmi były dzisiaj siostry zakonne ze Zgromadzenia Uczennic Krzyża, siostra Klara i siostra Gracjana.
Gracjana.
Gracja, dziękuję.
Gracja, dziękujemy.
<laughs> Do zobaczenia. Z Bogiem.